Podpunkt B również liczymy pole, tylko tym razem musimy sobie znaleźć i pomóc yy, z tymi przekątnymi. Zaznaczmy sobie przekątne, czyli przekątne łączą nam te kąty w figurze, przycinają się pod kątem prostym, warto to zaznaczyć i o tym pamiętać. Skoro odcinek ten ma dziewiętnaście decymetrów, to jest ten odcinek, to całość będzie dwa razy większa, czyli zapiszemy sobie, że nasze E równa się dwa razy dziewiętnaście decymetrów, czyli to się równa czterdzieści bez dwóch, czyli trzydzieści osiem decymetra. Znajdźmy sobie przekątną teraz jeszcze F. Przekątna F dwa razy, znowu będziemy tak robić, tylko inny kolor wezmę. Mamy dwanaście decymetrów, to jest ten odcinek, więc tutaj też jest dwanaście, bo się dzielą te przekątne na połowy, czyli dwa razy dwanaście decymetrów, no to mamy dwadzieścia cztery decymetry. I liczymy sobie pole. Pole rombu możemy obliczyć właśnie ze wzoru E razy F przez dwa, czyli napiszmy sobie ten wzór, żeby nam się utrwalił. Pole rombu równa się za E podstawiam trzydzieści osiem decymetra razy dwadzieścia cztery decymetry. Zobaczcie, jak zapisuję tutaj jednostki, to na końcu nie będzie tego nawiasu kwadratowego, jak w podpunkcie A zrobiliśmy. No i skróćmy sobie dwójka to na jeden i tutaj na dwanaście, czyli pole równa się trzydzieści osiem. Jak jednostki, to zobaczcie, konsekwentnie wszędzie piszę te jednostki. I pole równa się po przemnożeniu to jest czterysta pięćdziesiąt sześć decymetrów kwadratowych. Ta dwójeczka tu jest szalenie ważna. Bez niej to zadanie nie miałoby sensu, bo pole zawsze podajemy w jednostce kwadratowej. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i słyszymy się w podpunkcie C.